Rozwiń skrzydła kariery i Erasmus to dwa nowe projekty, w których biorą udział pilskie szkoły. Uczniowie z zespołu szkół gastronomicznych i zespołu szkół przy ulicy Teatralnej będą mogli korzystać z kursów i zagranicznych staży. Starostwo powiatowe zakończyło właśnie wszystkie formalności związane z projektami.
W ciągu ostatnich tygodni i dosłownie w ciągu najbliższych godzin zostały zrealizowane dwa projekty. Projekty, które noszą roboczą nazwę, taką już formalno-prawną, mianowicie projekt Rozwiń Skrzydła Kariery i projekt Erasmus.
Na obydwa te projekty starostwo uzyskało dofinansowanie z Unii Europejskiej na łączną kwotę ponad miliona trzystu tysięcy złotych na Erasmusa i Rozwiń skrzydła kariery. W ramach tego pierwszego projektu w lipcu dwudziestu uczniów z zespołu szkół gastronomicznych ma udać się do hiszpańskiej Kordoby na czterotygodniowy staż. Program Rozwiń skrzydła kariery szkoła będzie realizować do czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. W ramach niego zarówno uczniowie, jak i nauczyciele mają poszerzać swoje umiejętności. Natomiast młodzież ze szkoły przy ulicy Teatralnej czekają staże we włoskiej Bolonii, a także wyposażenie pracowni szkolnych w nowoczesny sprzęt.